Kiedy wybieramy telefon, każdy z nas chce mieć po prostu dobre urządzenie. Wiecie, takie, które ma dobre aparaty, świetny ekran i pojemną baterię i nie przycina na żadnej z tych kwestii. Oczywiście możemy wydać cztery, pięć czy osiem tysięcy złotych na telefon, no i wtedy mamy praktycznie pewność, że dostaniemy to, co najlepsze w branży. Jednak przepłacenie za telefon to żadna sztuka. Sztuką jest znaleźć taki smartfon, który będzie miał wszystkie te cechy i który będzie kosztował przyzwoite pieniądze. Ile więc trzeba wydać, żeby mieć dobry smartfon? No cóż, moja odpowiedź brzmi około trzech tysięcy złotych. W tej cenie bowiem znajdziemy dzisiaj świetne urządzenia z bardzo dobrymi podzespołami, które jakością bez problemu mogą konkurować z dużo droższymi modelami. Oto moja lista pięciu modeli, na które warto zwrócić uwagę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A zaczynamy z grubej rury, bo od zeszłorocznego flagowca, czyli Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy. W tym modelu Samsung pozbył się wyspy na aparaty i wprowadził zupełnie nowy design, dzięki czemu S dwadzieścia trzy jest po prostu jednym z najładniejszych smartfonów na rynku. Telefon jest kompaktowy, ma świetny ekran, a dodatkowo pod maską mamy tutaj Snapdragona osiem generacji drugiej zamiast Exynosa. Jeżeli chodzi o zdjęcia, tutaj też nie ma się do czego przyczepić, ponieważ zestaw pięćdziesiąt, dziesięć i dwanaście megapikseli robi naprawdę fenomenalne zdjęcia, do czego Samsung zdążył nas już przyzwyczaić. Jedynym mankamentem może być tutaj bateria, ponieważ ze względu na kompaktowe wymiary telefonu ta ma tylko trzy tysiące dziewięćset miliamperogodzin i ładuje się z mocą dwudziestu pięciu watów, no ale do tego też Samsung zdążył nas już przyzwyczaić. Na plus jest tu zdecydowanie dostęp do całego ekosystemu Samsunga, czyli bezproblemowej współpracy z Galaxy Watchem, z Budsami czy na przykład z lokalizatorami. Telefon od swojej premiery zdążył już sporo stanieć i w cenie do trzech tysięcy złotych jest to opcja naprawdę warta rozważenia. Wspomniałem o kompaktowości Samsunga, a jeżeli mówimy o kompaktowych smartfonach, no to nie mogło zabraknąć ostatniego przedstawiciela tego gatunku na świecie, czyli Zenfona dziesięć. Ten, pomimo małych wymiarów, ma w sobie bardzo wiele do zaoferowania. Tutaj pod maską mamy bowiem również Snapdragona osiem generacji drugiej, osiem albo szesnaście gigabajtów pamięci RAM, a do tego ekran AMOLED, który odświeżany jest w aż stu czterdziestu czterech hercach. Jeżeli chodzi o aparaty, mamy tutaj pięćdziesięciomegapikselowe oczko główne i trzynastomegapikselowy szeroki kąt, a pomimo małych wymiarów Asusowi jakimś cudem udało się tutaj wcisnąć baterię cztery tysiące trzysta miliamperogodzin, która ładowana jest z mocą trzydziestu watów. Ba, małe wymiary nie przeszkodziły tutaj nawet w zamontowaniu gniazda mini jack. Tak to się robi Apple.
No właśnie, Apple. Nie sądziłem, że kiedyś do tego dojdzie, ale tak, telefon tej firmy znajduje się na liście najbardziej opłacalnych telefonów roku. Mowa tutaj oczywiście o podstawowej czternastce, która w cenie do trzech tysięcy złotych jest zwyczajnie bardzo dobrym wyborem. Kupując ten smartfon zyskujemy oczywiście dostęp do bardzo szerokiego ekosystemu Apple oraz dostajemy takie technologie jak Face I D, których nie znajdziemy w telefonie z Androidem. Oprócz tego jednak iPhone ma się czym pochwalić. Mamy tutaj bowiem świetny O L E D Super Retina X D R, mega mocny procesor A piętnaście Bionic czy chwalony przez wszystkich zestaw dwóch aparatów. Do tego iPhone czternaście zapewnia świetny czas pracy na jednym ładowaniu i to pomimo tego, że bateria w tym modelu nie przekracza trzech tysięcy trzystu miliamperogodzin. Dodatkowo Apple zapewnia też bardzo długie wsparcie dla każdego modelu, więc jeżeli szukamy telefonu na lata, no to jest to po prostu świetny wybór. A jeżeli mówimy o długim wsparciu, to nie możemy nie powiedzieć o Google i ich telefonie Pixel osiem. Marka niedawno weszła na polski rynek, więc ich telefony możemy kupić już nie tylko w x-komie. Dlatego też warto się nimi zainteresować. Jeżeli chodzi o Pixela osiem, no to tutaj przede wszystkim mamy procesor Tensor G trzy, który pozwala na zaawansowane działania związane ze sztuczną inteligencją. Dodatkowo Pixel osiem to także fenomenalne aparaty, a zdjęcia z tej serii telefonów zazwyczaj uznawane są jako najlepsze, jeżeli chodzi o te zrobione telefonami z Androidem. Dodatkowo mamy tutaj fenomenalny ekran O L E D, pojemną jak na wymiary tego telefonu baterię cztery i pół tysiąca miliamperogodzin oraz obiecane przez Google siedem lat wsparcia, jeżeli chodzi o kolejne wersje Androida. Jest więc szereg powodów, dla którego warto wybrać akurat ten telefon. Finalnie, jeżeli chcemy, możemy w tej cenie rozpocząć także naszą przygodę ze składakami. Te z roku na rok tanieją i dzisiaj w cenie do trzech tysięcy złotych możemy mieć jeden z najlepszych modeli na rynku, czyli Motorola Razr czterdzieści Ultra. W tej cenie mamy dwa świetne ekrany AMOLED z miliardem kolorów, w tym w pełni funkcjonalny panel zewnętrzny i rozpędzający się aż do stu sześćdziesięciu pięciu herców składany ekran wewnętrzny. Procesor tutaj to bardzo mocny Snapdragon osiem Plus generacji pierwszej, a do dyspozycji mamy zestaw dwóch kamer dwanaście i trzynaście megapikseli. Dodatkowo Motorola jakoś w tej smukłej obudowie udało się upchnąć baterię trzy tysiące osiemset miliamperogodzin. Jeżeli więc szukacie składaka, jest to pomysł dla Was. Ode mnie to natomiast wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!